Witam. W tym filmie dowiesz się, jak w ciągu dwóch minut założyć Twój sklep internetowy. Krok pierwszy. Przejdź na stronę internetową sklep w w w kropka p l, a następnie kliknij w odnośnik Wypróbuj za darmo. Następnie wybierz interesujący Ciebie pakiet. Najbardziej zalecany to pakiet biznes. Jeżeli interesuje Cię możliwość tworzenia sklepu bez ograniczeń, możesz wybrać pakiet bez limitu. Aby rozpocząć tworzenie sklepu, kliknij w odnośnik Otwórz i przetestuj sklep. Następnie wybierz lub utwórz swoją nową domenę. Masz do wyboru trzy możliwości. Pierwsza to darmowa domena, którą możesz wybrać. Wprowadź swoją nazwę, swoją nazwę sklepu i rozwiń domenę, na przykład sklep cztery. Druga opcja, najbardziej zalecana, to własna domena. Będzie ona działać po jej opłaceniu. Trzecia możliwość, przydatna dla osób, które mają już własną domenę i chcą ją podpiąć do naszego sklepu. W celach przykładowych zaprezentuję tworzenie sklepu na domenie testowej. Wybierz z listy rozwijalnej własną domenę, a następnie wprowadź swój adres sklepu. Aby sprawdzić, czy nazwa jest dostępna, użyj przycisku Sprawdź. Jeżeli nazwa jest dostępna, wybierz polecenie Załóż sklep. W tym kroku musisz stworzyć swoje własne konto lub użyć istniejącego. Jeżeli posiadasz już konto w sklepie sStore, możesz wprowadzić swoje dane logowania, czyli Twój adres e-mail, który jest jednocześnie Twoim loginem, oraz nowe hasło. W tym wypadku jednak będzie Ci potrzebne nowe konto w systemie sStore, jeśli tworzysz sklep po raz pierwszy. Po wypełnieniu formularza odpowiednimi danymi kliknij w przycisk Kontynuuj. Teraz trwa instalacja Twojego sklepu. Po stworzeniu Twojego nowego sklepu na adres e-mail otrzymasz wiadomość o tytule Sklep będzie gotowy za dwie minuty, dane do logowania. W mailu znajdziesz link do Twojego sklepu oraz login i hasło. W razie problemów prosimy o kontakt pod adres e-mail pomoc małpa s store kropka p l lub zadzwoń pod numer telefonu trzydzieści dwa czterysta czterdzieści pięć siedemdziesiąt czterdzieści cztery.